Siema wszystkim, moi drodzy, ja jestem Sou, a to są Rośliny vs Zombiaki, część druga, plansze średniowieczne. Wchodzimy do średniowiecza, które zostawiliśmy po 10. planszy. Ja już nie pamiętam, co się w średniowieczu robiło, a pieniędzy było mało. No tak było. Damy radę, nie damy, zobaczymy. Tu są magowie. Podobno magów trzeba od razu rozwalać. Więc tak, weźmy sobie grzybka klasycznego. Wejdźmy sobie tego klasycznego. No nie wiem, to też by można było wziąć. Na pewno tych zawsze biorę. No i co ja tu mogę zrobić? No magnesu nie mam, tak? Magnesu nie mam. Ci mają... Ten w ogóle odbija, nie? Więc w sumie te są dobre na niego. Aha, i te purchawki też były dobre na niego, nie? Nie wiadomo co lepsze, co? Dobra, zobaczymy. Nie mamy nic defensywnego. A, nie, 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 nie. Restart, restart, restart. Teraz już wiem, co zrobiłem źle. Jeszcze raz. To, co ja muszę mieć, to jest tak. Grzybek. Ten do zjadania grobów muszę mieć. Muszę mieć na pewno tego. Muszę mieć tego. Muszę mieć tego i tego do rozwalania ich. I powiem wam, że coś jeszcze by się przydało. No niech i będzie ten do pieniędzy robienia. Podobno najprostszych się nie opłaca robić pieniędzy, dlatego my nie będziemy robić na nich pieniędzy. Dobra. Że niby się z niego zarabia tyle, co się dostaje, wiecie, za ten. Dobra. W ogóle tego by się opłacało, nie? Tylko że ja go chyba powinienem wcześniej nakarmić tym, żeby więcej z niego tych słonek wypadło. Bo tak to trochę mało poleciało. No, powiedzmy, że teraz trochę więcej. Takiego dużego to na pewno nie ten.
Uuu. Coś tu słyszę jakiegoś małego. Aha, bo oni wychodzą z tych grobów, to już teraz wiem, o co chodzi. Dobra, zdążymy go? Nie, nie zdążyliśmy go. Trochę szkoda. Dobra, tych dwóch żeśmy zdążyli i to jest dobre. Dobra. Okej. Czy to już jest koniec? Nie, to jeszcze nie jest koniec. Okej. O nie, zamienił nam coś w owce. Skąd się ta owca wzięła? Dobra. Okej, mamy to. Dobra. Okej. Okej, udało nam się. Powiem wam, że nawet nieźle nam poszło, tak mi się wydaje. Ci magowie rzeczywiście, tak jak ktoś napisał mi w komentarzu wcześniej, bo ja wam dziękuję za te porady wasze. Ktoś mi napisał, że trzeba szybko tych magów rozwalać i to jest prawda, bo jeśli się ich szybko nie rozwali, to oni nam wszystkie rośliny pozamieniają no, w owce. Ale jak się ich zabije, to rośliny nam wracają. Więc jest okej.
Dobra, czyli teraz potrzebujemy tak, na pewno potrzebujemy słonka. Na pewno potrzebujemy te nagrobki. No na pewno te potrzebujemy, na pewno potrzebujemy to, to. Te za darmo. No nie, no może to weźmiemy też. Zobaczymy, jak to się potoczy. Dobra. A czemu te zniknęły? I co to znaczy, że one zniknęły? Co ja miałem z nimi zrobić? A? Ktoś zrozumiał? Jak ja mam je zrobić, żeby one nie zniknęły, jeśli one znikają? Nie rozumiem. Nigdy się z czymś takim nie spotkałem. Co ja mam zrobić, żeby one przeżyły? Ja je mam zastępować nowymi? Czy jak to działa? Możliwe w sumie. Możliwe, że na tym to polega. Dobra. Coś jeszcze wziąłem. To wtedy wziąłem. Jakiś duszek w ogóle, co to jest? Tego nie widziałem jeszcze. Aha, to do jedzenia grobów, dobra. Czyli co, ja je mam wymieniać na nowe, rozumiem. Plant, food, refresh, alf. Aha. Że plant food ich refreshuje. Aha, dobra, okej, czaję już, o co chodzi. Czyli zawsze muszę mieć plant food jakiś pod ręką. Bo mi znikną. To oczywiście w życiu tego nie zapamiętam, żeby to robić i zapomnę.
Dobra. No i dobrze. Dobra, to zjedziemy to z plant foodami najpierw. Muszę pilnować, kiedy one zaczną mrugać, żeby mi, wiecie, nie zniknęły nagle, nie? Dobra. Okej. Dobra, i zaraz one wyjdą i wtedy mrugają, nie? Dobrze pamiętam, że one mrugają. No tego się najbardziej boję, że nie przeoczę, wiecie? O nie! O nie! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Widzieliście? Ach, ach, ale zrobiłem. Puściłem supermoc i on odbił te kulki w moją stronę, bo on tak robi. O nie, teraz to tego nie zagramy, jak nam się gra zepsuła. Czekajcie sekundę. Exit to map, exit level. Może się naprawi, jak wejdziemy do mapy. Może jeszcze do ogródka wejdziemy. Nie, no to mnie tak porobili. Naprawdę, nie spodziewałem się tego, że tak będzie. No ładnie. Czekajcie sekundę. Patrzcie, co ja teraz zrobię. Zrobimy tak. Wyjdziemy z gry i włączymy ją jeszcze raz.
Okej. I powinno być ok. Tak? Jest ok? Dark Ages? Jest, wszystko widać tak, jak powinno być. Plansza numer 12. No ciężko nam to idzie. Ta poprzednia była spoko, a ta... Nie było źle, nie było źle, no. W kolejne moje przeoczenie, jak zwykle zresztą, bo ja mam takie swoje... Zresztą sami wiecie, jaki ja jestem. Zawsze coś zapomnę albo źle zrobię. Dobra, to będzie dobre. Dobra, one, jeśli się nie mylą, mają taki czas ustawiony, że to akurat jak to będzie się rozwalać. Dobra. Powiem wam, że dobre są te roślinki, które ich spowalniają, bo to naprawdę nam daje dużo czasu, zwłaszcza w momencie, kiedy ten... Zwłaszcza w momencie, kiedy my mamy jakieś tutaj rośliny, które atakują, no ale potrzebujemy, tak jak mówię, chwilę czasu potrzebujemy, żeby je ten... Żeby je tu zastosować. Aha, bo one nie mają takiego zasięgu. Ja się dziwię, co to nie doleciało tak daleko, jak powinno. Czemu on przeszedł nad tym? Dobra, idealnie. Myślałem, że padnie nam ten.
Dobra, niech on zje tą roślinkę i się rozpadnie na kawałki, bo... Co się... Boże, zniknęły mi! Nie, nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, no nie wierzę, no. No zapomniałem, że trzeba je polepszać. No zapomniałem. Nie bijcie mnie. Nie, nie, ja to zrobię, to jest wszystko do zrobienia. To są najgorsze mapy dla mnie, na których trzeba zapamiętać, że coś tam trzeba zrobić, albo czegoś nie robić, albo coś sadzić. No czemu tak musi być? Co ja tutaj miałem dawać, bo już nie pamiętam. To, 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 aha, tego. Nie, nie tego, tylko tego. O Boże, no dobra, ale tak czy siak musimy uważać, bo jak ten, bo widzicie, tam ten kalaun zaczął do nas lecieć. Gdybyśmy puścili tam ten atak wtedy, no to byśmy automatycznie przegrali, nie? Dobra. Dobra, jest. Ale było blisko. Prawie bym nie zdążył. Dobra, wiecie co, ja może to spowolnię trochę, bo przecież nigdzie mi się nie śpieszy. Kontrolujemy tu. Dobra. O nie!
Dobra. Dobra. No i teraz tu muszę na dole to zrobić. Damy radę sobie. Dobra, z tego mamy kryształ. Dobra. No żebym teraz nie musiał ten, bo to by było... No umieraj. Dobra, bo nam zaraz znikną te, wiecie, ja już nie mam power-upów żadnych. Jest, dobra, udało się. Excalibur żeśmy wyciągnęli. Masakra. Przepraszam, że tak tą planszę, no ale widzieliście, ona nie była jakaś super trudna, tylko ja zawsze mam tak, że jak jest coś do zrobienia więcej niż zabijanie, to po prostu no nie daję rady, bo się nie potrafię skupić na tym, że tam to coś trzeba kliknąć, no i ginę. I tak to wygląda niestety, no dobra. Excalibur! Mamy Excalibura. Dobra. Wyzwanie króla Artura, moi drodzy. Może na tym skończymy dzisiaj, bo to jakoś coś... Coś ta ostatnia plansza to mi nie poszła. Co ja mam robić z tymi wszystkimi roślinami? Mam ich tak strasznie dużo, a tu jest tylko jeden ogródek. No nie ma więcej, nie ma więcej. Ja wam wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę. Jeśli macie jakieś rady dla mnie albo cokolwiek tam, to napiszcie mi oczywiście w komentarzu. Jeszcze otworzymy tutaj ten. Dobra. Tyle. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć, papa.